Patrzcie, co tam się udało dzisiaj upolować do rozdania dla ludków. Ludzie piszą, ludzie zamawiają. Słuchajcie, co my tu mamy. 20 mini sausage roll, to są takie w bułeczce kiełbaski. Szczerze, to nie należy do moich ulubionych. Jak jedliście, dajcie znaka. To mamy, patrzcie, po ile one są, 2,40. 2,40 po 10 zeta za takie. No szału nie ma cenowego, nie ma szału. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Bułeczki, słuchajcie. Jak widzicie, to sobie bukujcie ten filmik. Śmiało, nie krępujcie się. Tu szyneczka, słuchajcie, wchodzi. Jakaś. Za funciaka, więc to nie jest jakaś pewnie wybitna też. O, tu mamy szyneczkę z jajkiem, słuchajcie, taką. No to jest pewnie jakaś tam już przetworzeniec lekki, może być. Co my tu mamy? Następna szyneczka. O, ta może być dobra, powiem wam. Może być dobra. Co tutaj jest? Bułki wchodzą jakieś, czy to zwykłe Tiger Wood, Tiger Roll. Więc to są zwyklaki. Tu wchodzi następna szynka, to będzie ta. Co tu jeszcze mamy? Jakaś sałata. Dzisiaj powiem wam, sałaty niedużo. Nie wiem, o co chodzi. No i taka raczej zmęczona, nie jest za ładna ta sałata. Co tu jeszcze wchodzi? O, maliny mamy, słuchajcie, maliny nawet ładne. Po ile te maliny? Może poszły w dół? Gdzie? Patrzcie, 10 zł, nie wiem ile tu jest, może 20 i będzie. Dobra, lecimy dalej. Następne mamy, słuchajcie, malinki. O, jest jakaś bułki, to są te takie niby owocowe, słuchajcie, takie gnieciuch. Gnieciuch, moim zdaniem gnieciuch. O, tu jeszcze te 20 sosów, patrzcie, cała paczka chyba. Chyba nic nie zeszło w sklepie. Coś mi się wydaje. O, to są chyba drugie te bułki. No leci mi tu, słuchajcie, wszystko leci mi. Tu mamy pomarańcze. Zobaczymy, czy to jakieś droższe, czy tanie. Nie, no powiem wam, 2,40, słuchajcie. 4 sztuki pomarańczów za 2,40 to jest jakiś, nie wiem, 12 zł za 4 pomarańcze. No to nie, to są, powiem wam, pewnie przypłynęły z daleka, jak taka cena. To mamy 3 worki, słuchajcie, pomarańczów. A, i tu jeszcze mamy mandaryny. Ile będzie mandarynek? Zaraz się dowiemy. Funta 39 za mandaryny. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, 5, o, 6 paczek mandarynek, słuchajcie, i ile było? 2 czy 3 paczki? Nie wiem. 3 paczki pomarańczy i 2 mandarynów. Nie, porąbało mi się, ale to nieważne. O, są tu jeszcze sałaty, ale patrzcie, ile jest tej. Ile jest margaryny. Kurde, ja sobie chyba zostawię ze dwa margaryny. Ze dwie margaryny, ale w ogóle dajcie znaka, co można zrobić z margaryny, bo ja no nie mam pojęcia. Na pewno nie ją zjeść. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś light. No nie light, patrzcie, lightowa margaryna. Ludzie święty. Może oni coś tutaj, samolot jeszcze dali na ten, no nie, ostro, ostro. Powiem wam, wszystkie produkty z napisem light to nie do końca mnie cieszą. Ale z czego można zrobić margarynę, jak już nie z tłuszczu? Może to jest jakaś z tego? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dajcie znać, co z tego można zrobić, bo tego jest... Patrzcie, ile mam tego do rozdania. Kurde, ciekawe jaki to termin, żeby to ludzie mi zdążyli to... Żeby ludzie to zdążyli zabukować. No do dzisiaj to jest, słuchajcie. No ale chyba jeszcze, jak tam wiecie, ze 3-4 dni po terminie ludzie będą mieli margarynę, no to chyba nikt nie umrze, nie? Jak ona tam chyba pewnie z pół roku w lodówce siedziała. Co wy myślicie? Ludki? Matko, ile tej margaryny jest? Jezu, man. A ja mówię tą, słuchajcie, torbę targam, targam, mówię, co tu takie ciężkie? A tu się okazało, że ta margaryna tu nieźle mi nabiła mi wagi. No, są sałatki, ile mamy? 4 te sałatki będą, ok. A, jeszcze są te placki od tortilli. Kurde, po ile je przecenili? Half price zrobili, słuchajcie, i nikt nie kupował. Ostatnio właśnie wziąłem, to były takie, ale te widać są dopiero co z lodówki wyciągnięte. Były podpleśniałe delikatnie, no, mówię wam, naprawdę. Dobra, liczymy, ile tego mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem placków, słuchajcie, tych wrapów. No to nieźle, dobra. I tak się cały towar dzisiejszy przedstawia. Co wy na to? Sekcja komentarzy oczywiście jest wasza. Ja już wbijam, słuchajcie, na aplikację i zaczynam wystawiać jedzonko. Niech se ludzie szybciutko bukują, nie? I wpadają po odbiór. Co wy na to? Okej, na razie trzymajcie się. Do następnego. Pozdro.